Dzień dobry wszystkim, witam z okolic Piazza Victorii w Bukareszcie. Spaceruję sobie na mojej przerwie lunchowej i pomyślałem sobie, natchła mnie nagle taka myśl, żeby nagrać ten dzisiejszy odcinek, dzisiejszy film. Noszę w ogóle ze sobą też kamerę zawsze, ponieważ czasami właśnie mam taką wenę, żeby nagrać coś podczas jakiejś mojej przerwy. I dzisiaj właśnie jest taki dzień. W ogóle to nagrywałem też film za nią, który pojawi się dnia następnego i będzie fajny film z cyklu kilka minut o Rumunii, a będziemy tam za nią odpowiadać na 50 takich pytań związanych z Rumunią. Także na ten film to Was zapraszam dnia następnego, bo muszę go wyedytować. Ten też muszę, <laughs> ale ten film będzie taki łatwiejszy, powiedzmy, w zrobieniu. Już nie będę się wdawał w techniczne szczegóły. W każdym bądź razie w dzisiejszym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o prowadzeniu biznesu w Polsce. Mam swoje jakieś przemyślenia, mam też swoje jakieś doświadczenia, no i chciałem się z nimi właśnie podzielić razem z Wami. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na dzisiejszy film. I właśnie w dzisiejszym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak to jest z tym biznesem, czy to się w ogóle opłaca. Ja w ogóle tak stwierdziłem, że zatytułuję ten film, że w Polsce to można się <laughs> dorobić garba. <laughs> Powiecie, że znowu będę narzekał na Polskę, że znowu chcę się do czegoś przyczepić, że chcę zrobić znowu jakiś prześmiewczy film. Otóż nie, ale trzeba powiedzieć kilka tak zwanych gorzkich słów prawdy, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu. I muszę Wam powiedzieć to też moje przemyślenia ze względu też jako osoba, która prowadziła biznes, jako pracownik, ponieważ pracowałem, wykonywałem też pracę, jak wiecie dobrze, w Polsce i ze strony pracodawcy też, jakie są moje spostrzeżenia, ponieważ pracodawcy też nie mają łatwo, moim zdaniem, jeśli chodzi o Polskę, jeżeli chcą kogoś zatrudniać, jeżeli chcą prowadzić biznes. Muszę powiedzieć, że mają przerąbane. I dobrze, jeszcze taki przerywnik, żebyście widzieli w ogóle, gdzie jestem. Blokowiska, które niejednokrotnie pokazywałem w moich filmach. No ale spaceruję, tak jak mówię, w okolicy Piazza Victorii. No i tutaj będę nagrywał ten film. Przejdę się gdzieś tam w stronę dworca Gara de Nord, także będziecie jeszcze widzieć inne uliczki, którymi będę spacerował. I powiecie mi, co ja wiem o biznesie, skąd ja w ogóle się mogę wypowiadać na ten temat. Tak jak wspomniałem na początku tego filmu, prowadziłem swoją działalność gospodarczą i prowadziłem ją przez 2 lata, mieszkając w Krakowie, w Polsce. Tak, a czemu nie? Prowadziłem, wiecie co, to była jednoosobowa działalność gospodarcza. Sprowadziłem taki kiosk handlowy, sprzedawałem gazety, papierosy, artykuły spożywcze, jakieś takie picie, napoje, słodycze, tego typu rzeczy. I na podstawie właśnie Moich doświadczeń związanych z tą działalnością gospodarczą chciałem nakręcić ten film, powiedzieć, jak to jest. I pierwsze co muszę przyznać, że w ogóle samo rozpoczęcie biznesu w Polsce, samo otworzenie nawet takiego w cudzysłowie głupiego kiosku, jaki ja prowadziłem, to wiązało się to z dużymi procedurami, z rejestracją firmy przede wszystkim. Najpierw trzeba było zarejestrować firmę, wziąć taki numer PKD się wtedy rejestrowało, bo to chodzi o to, że każda firma musi mieć swój numer, to znaczy za co jest odpowiedzialna i ten numer PKD właśnie na to wskazuje. Trzeba było oczywiście zgłosić się do Urzędu Skarbowego i do ZUS-u. W Urzędzie Skarbowym, jak słuchajcie, tam załatwiałem procesy z załatwieniem, zarejestrowaniem firmy i tak dalej, to usłyszałem od pani takiej w okienku w Urzędzie Skarbowym, powiedziała, a konto firmowe, bankowe pan ma? Ja sobie myślę, jakie firmowe, jakie bankowe? Ja mam normalnie konto prywatne. Ona powiedziała, o, użyła takiego określenia, konto gospodarcze. Bez tego ja panu nie zarejestruję. Nie będzie pan miał działalności. Ja sobie myślę, jak to jest? Jakie konto gospodarcze? Wtedy to byłem taki, wiecie, jeszcze młody, niedoświadczony, <laughs> nie wiedziałem, jak rozmawiać z taką babką w urzędzie. Dzisiaj bym z nią inaczej rozmawiał. To znaczy nie chodzi o to, żeby się z nią kłócić, bo umówmy się, że tam też pracują ludzie i jak się to mówi, z wielką dupą wejdziecie wszędzie, ale z wielką mordą już nie. To moja mama zawsze tak powtarzała i myślę, że miała rację. Dlatego ja <laughs> jestem daleki od tego, żeby się kłócić, no ale chodziło o to po prostu, żeby móc jakoś pewne rzeczy przedyskutować, powiedzmy, w takim urzędzie i powiedzmy coś zrobić na swoją korzyść. Mnie się wtedy jakoś po prostu udało, że nie musiałem zakładać tego konta gospodarczego, jakkolwiek to brzmi, cokolwiek to znaczy, i uniknąłem tej procedury. Ale to jak mówię, już gdzieś na samym początku próbowano mnie zniechęcić, próbowano już coś mi udowodnić, że czegoś mi brakuje, że nie mogę mieć działalności, bo nie mam jakiegoś konta gospodarczego. I jeszcze chciałem wam pokazać okolice, tak, tędy idę. O, zobaczcie, w środku miasta i tam ktoś ma drzewo na opał. Chyba w ogóle z tego co wiem, to w Rumunii bardzo mało się pali węglem, także nie, bo już ktoś się mnie gdzieś tam pytał o tym paleniu węglem, jeśli chodzi o ten kraj. Dlatego tutaj widzę, że w ogóle na wsiach, to jak byłem tam na wsi, gdzie jeździmy do rodziców Any, to wszyscy palą drzewem, wszyscy, wszyscy, więc no tak to wygląda, jeśli chodzi o ten kraj. A Polska, jak się to mówi, śpi na węglu i węgla nie ma, bo zamykają kopalnie, I sprowadzają jakiś węgiel, który się nie pali z Australii. Czujecie to? Czujecie klimat? Normalnie. Dobra, ale w filmie jest o węglu. Zostawmy to. Zostawmy to w pierony. Idę dalej i kontynuuję moją wypowiedź na temat biznesu w Polsce. Także samo otworzenie działalności gospodarczej nie było takie łatwe, nie należało to do przyjemnych rzeczy. Wiązało się z dużym zaangażowaniem, jeśli chodzi o te chodzenie po urzędach, to urząd skarbowy, później do ZUS. Ja wiecie co, ja później nawet wymyśliłem, <laughs> jak można rozwinąć skrót ZUS. Nie wiem, czy ktoś tu będzie oglądał z ZUS-u. Mam nadzieję, że jakaś osoba, która pracuje w ZUS-ie, to obejrzy. A jak nie, <laughs> jak wy oglądacie i znacie kogoś, kto by pracował w ZUS-ie, to udostępnijcie ten film takiej osobie, która tam być może pracuje. Także ciekaw jestem, co też pracownicy, którzy muszą w tej instytucji pracować, uważają tak w ogóle, jeśli chodzi o to, z czym muszą się borykać osoby, nawet takie jak ja, który prowadził jednoosobową działalność gospodarczą. I przede wszystkim zacznijmy od tego, że jak otworzyłem tą działalność, to jedyne, co mi się opłacało, to znaczy, okej, dobra, może przejdę do tego, czy się opłacało, czy się nie opłacało później, tak? Ale chciałem powiedzieć, że istniała taka możliwość przy otwarciu pierwszej działalności gospodarczej. Nie wiem, czy to teraz wygląda w ten sam sposób, czy to się nie zmieniły przepisy jakoś, bo to było wiele lat temu, kiedy ja prowadziłem tego rodzaju biznes. I wtedy można było przez 2 lata płacić taki zniżkowy ZUS, ale tylko pod warunkiem, że była to wasza pierwsza działalność gospodarcza, jaką otwarliście na terenie Polski. No i mnie się to wtedy opłacało, bo co? Bo płaciłem ten ZUS zniżkowy. Co to był zniżkowy ZUS? To znaczy, że nie musiałem płacić tej pełnej kwoty. Wtedy ona oscylowała gdzieś w granicach 1200 zł, tak? Tak mi się gdzieś wydaje. 1200 zł to była pełna kwota ZUS-u, jaką by trzeba było odprowadzić, prowadząc taki biznes. A ja potrzebowałem odprowadzić jakąś część i to było chyba coś około 250 zł miesięcznie. No także naprawdę to była znaczna <laughs> różnica i wtedy można było z takiej ulgi skorzystać 2 lata. 2 lata, jeśli chodzi właśnie o prowadzenie takiej działalności. No i w zasadzie ja skorzystałem te 2 lata. Prowadziłem 2 lata ten kiosk, sprzedawałem to, co sprzedawałem i tak dalej. Także 2 lata prowadziłem <laughs> działalność i po 2 latach zamknąłem, bo trzeba było przejść na ZUS normalny i wtedy już to się nie opłacało. Nie opłacało się, stwierdziłem, że lepiej iść do pracy niż zarabiać tam powiedzmy jakieś wynagrodzenie z działalności gospodarczej, które okazałoby się w sumie mniejsze niż na etacie, tak? No i stwierdziłem, że czas zamknąć biznes i po prostu sprzedałem towar, który był, który jeszcze gdzieś tam zalegał. Rozliczyłem się z gazetami, z kolporterem, obrałem od nich czasopisma i tak dalej. No i biznes po prostu zamknąłem i poszedłem do pracy. Od tak, z dnia na dzień, tak? Ponieważ, tak jak mówię, niestety nie opłacało się prowadzenie tej działalności i płacenia tak dużego ZUS-u. O, właśnie, i zacząłem mówić o tym ZUS-ie jeszcze, że jak nazwałem ten ZUS. Ja go nazwałem Złodziejski Urząd Socjalny, <laughs> tak. Więc drodzy ludzie, jak słuchacie tutaj moich przemyśleń na temat prowadzenia działalności gospodarczej i oglądacie i pracujecie w ZUS-ie, no to ja tak właśnie uważam. To jest złodziejski urząd, złodziejski, bo <laughs> żadnego pożytku nie ma z tej instytucji. Nie ma. To jest instytucja, która ma wyzyskać z biednego obywatela, który prowadził, powiedzmy tak jak ja, taką działalność gospodarczą, wyzyskać do maksimum. Ja powiem tak, ja jeszcze nie zarobiłem jakichś żadnych pierwszych pieniędzy, nawet płacąc już ten zniżkowy ZUS, to ja już go musiałem zapłacić, powiedzmy tam, składać deklarację raz w miesiącu, do 10 każdego miesiąca przynieść im w zębach deklarację. Musiałem zatrudnić sobie księgową, okej, to były na początku to tam było mniej tych faktur, księgowość nie kosztowała mnie dużo. No ale musiałem to wszystko tak rozliczać. I co mogę powiedzieć? To nie było nic przyjemnego. To nie były przyjemne doświadczenia prowadzić, znaczy samo prowadzenie działalności, sama sprzedaż, to było coś, co ja lubiłem. Ja się w tym dobrze czułem i to jest właśnie kolejny jakiś tam etap mojego rozwoju, mojej pracy z klientami, jaki miałem w swoim życiu. I dobrze mi to, powiedzmy, jakoś tam szło, ale co mogę powiedzieć? Samo prowadzenie tej działalności było opłacalne tylko i wyłącznie do tego momentu, kiedy skończył się zniżkowy ZUS. I doszedłem teraz właśnie do głównej ulicy, ona tam pewnie w lewo będzie prowadziła do dworca, czy na wprost, a już sam nie wiem, nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Przejdę sobie tędy kawałek i wejdę w jakąś uliczkę, która będzie spokojniejsza i będę kontynuował dalej mój film. Także to są takie moje doświadczenia z życia wzięte, bym powiedział. Była chyba taka gazeta nawet z życia wzięte, tak mi się coś wydaje, taka plotkarska, <laughs> bo pamiętam, że sprzedawałem takie coś i muszę powiedzieć wam, że No to nie było łatwe prowadzić właśnie tą działalność, nie było łatwe już. Ja nie mówię, pomijam pracę z klientami, która w ogóle nie jest gdzieś tam łatwa już, jeśli chodzi o taką sprzedaż i tak dalej. Różnie to bywało, można by opowiadać różne historie w tym temacie, ale film nie jest o tym. Chciałem się skupić na temat prowadzenia właśnie takiego biznesu. No i tak jak mówię, to nie było naprawdę łatwe, ponieważ praca na etacie w pewnym momencie okazała się lepszym rozwiązaniem. No i to jest takie trochę przykre, bo uważam, że ludzie otwierając taką działalność gospodarczą, taką nawet jednoosobową, już nie mam na myśli siebie, ale jest wiele osób, które chciałoby zrobić jakiś biznes, które chciałoby w coś zainwestować, coś spróbować zrobić, może nawet dać komuś pracę, ale okej, to za chwilę o tym jeszcze powiem, przejdę do tej kwestii i zrobić właśnie jakiś prosty biznes. Ja nie mówię coś wielkiego, to był prosty biznes, kiosk z gazetami, tak? I to wszystko musi być naprawdę okupione takimi wielkimi podatkami, takim dużym ZUS-em przy jednoosobowej działalności gospodarczej. To jest naprawdę chore jakieś, to są po prostu chore jakieś stawki, które trzeba płacić. Tak samo mają inni właśnie ludzie, którzy prowadzą tego typu firmy, jakieś jednoosobowe właśnie. I to nie są przeważnie duże biznesy, to nie musi być właśnie jakiś kiosk handlowy, to może być cokolwiek innego i zawsze na starcie jest pod górę, jeśli chodzi o Polskę, o prowadzenie takiego biznesu. Zawsze jest po prostu te podatki, to wszystko, to jest nienormalne. To jest nienormalne, żeby tyle płacić, żeby mieć takie zobowiązania i to się po prostu ludziom nie opłaca. Dlatego dużo ludzi wybiera też pracę na etacie i chce, żeby inni się tym przejmowali, pracodawcy. Ja podziwiam też odnośnie pracodawców takie osoby, które prowadzą jakieś firmy, ale powiedzmy nie są to duże firmy. Tu tak, w Rumunii ja pracuję w korporacji, oni są bogaci, to jest bogata francuska korporacja. Oni mają pieniędzy, jak się to mówi brzydko, w pizdu. <laughs> I ich stać, ich stać, ich stać, żeby płacić podatki, ich stać, żeby płacić wszystko. Ale takie właśnie osoby, które mają taką jakąś mniejszą działalność, nawet zatrudniającą kilka osób, tam nie wiem, do 5 osób, to już muszą się borykać z czymś innym, bo to są bardzo duże koszty pracy, jeśli o tym warto wspomnieć po prostu, ponieważ komuś się wydaje, że ktoś zarobi, nie wiem, powiedzmy 4000 złotych na rękę, Załóżmy, że taki pracodawca komuś tyle będzie chciał zapłacić, to ta osoba tyle będzie miała na rękę. I tej osoby nie interesuje kwota brutto, ile po prostu to jest brutto, tylko każdy chce mieć tyle. O, jakie koty się gdzieś tam grzylą. <laughs> Każdy chce mieć po prostu na rękę te pieniądze, tak? Bo liczy się tyle, ile dostaniecie do ręki, ile możecie wydać, ile możecie spożytkować tych pieniędzy. A jeżeli to jest powiedzmy kwota 4000 złotych netto, to was to nie interesuje tak za bardzo, czy to jest brutto, tam nie wiem, 5,5 tysiąca, mniej więcej, nie wiem. Nie liczę tych kwot, to są tylko jakieś przykładowe kwoty wzięte, jak się to mówi, z kosmosu. Dlatego to jest jeszcze nie tak łatwo, to jest jeszcze nie tak łatwo, ponieważ pracodawca od tej kwoty brutto jeszcze musi doliczyć następne podatki, czyli zatrudnienie takiej osoby, która ma dostać 4000 powiedzmy złotych na rękę, to taki pracodawca musi zapłacić tam powiedzmy 6,5 tysiąca, tak? To są jego całe koszty jednego pracownika. I zobaczcie, doszedłem do takiego skrzyżowania, iść tędy, tędy, a może tamtędy, tam jest za bardzo pod słońce, to nie. Przejdziemy się może na wprost. Także ja naprawdę też podziwiam takie osoby, które prowadzą takie jakieś niewielkie biznesy, czy nawet jakieś restauracje i muszą zatrudnić ludzi. Ja nie mówię o tych restauracjach w rynku w Krakowie, które gdzieś tam mają naprawdę duże pieniądze, aczkolwiek okej, rozumiem, że płacą też duże czynsze. Kwestia czynszy i takich po prostu stawek, jakie muszą płacić też właściciele, no to jest też chora rzecz, żeby tam po kilkadziesiąt tysięcy musieli płacić, ale powiedzmy, że restauracje w jakichś bardzo turystycznych miejscach na to jeszcze zarobią. I mówiłem w jednym z moich filmów, że mam kolegę, który pracował jako kelner, dodatkową pracę miał w restauracji i mu powiedział właściciel, no dostaniesz 10 złotych na godzinę, no bo będziesz miał pensję z napiwków, tak? Także tutaj też jest wiele jakichś krzywdzących takich kwestii, jeśli chodzi o zatrudnienie pracownika i ja wiem, że nie wszędzie jest po prostu kolorowo, nie wszędzie jest różowo też i o pracodawcach i ich uczciwości można naprawdę też wiele dyskutować, ale tak jak mówię, są też gdzieś tam jakieś mniejsze firmy, mniejsze takie biznesy, tak, w których naprawdę nie mają łatwo i te koszty są naprawdę bardzo duże, ponieważ znaczną część zabiera się pracownikowi przez złodziejski urząd socjalny, zabiera się te kwoty, następną kwotę musi odprowadzić pracodawca i te pieniądze są marnotrawione, bo trzeba sobie uzmysłowić, że ZUS jest jednym wielkim bankrutem, trupem. Ta instytucja po prostu no, jest jeszcze, bo nie wiem czemu jest. Po prostu istnieje, można powiedzieć, prowizorycznie tylko i wyłącznie, ponieważ żadne pieniądze, które są odkładane z <laughs> ZUS-u gdzieś tam na emerytury, to wszystko nie jest odkładane. Nie wiem, czy wiecie o tym, pewnie wiecie, mam nadzieję, że wiecie. To wszystko jest wydawane na bieżąco, także żadne <laughs> wasze środki przeznaczone gdzieś tam na przyszłe emerytury, tak? One nie istnieją, one nie istnieją, one są konsumowane po prostu na bieżąco. Poza tym jeszcze chciałem wspomnieć, jest taka instytucja jak NFZ, czyli Narodowy Fundusz Zdrowia. I w zasadzie jak płacicie składki, czy wasz pracodawca płaci, czy wy <laughs> jak prowadzicie biznes, to już mniejsza z tym, tak? I jak te składki są odprowadzane, one są odprowadzane do ZUS-u. I ZUS przekazuje część tych pieniędzy na Narodowy Fundusz Zdrowia. To się tak pięknie nazywa, Narodowy Fundusz Zdrowia, który ma nam zapewnić zdrowie. Ach, po prostu coś pięknego. I trzeba czekać, powiedzmy, w kolejce do lekarza 3 lata albo 8 lat, tak? W zależności jaki specjalista, na Narodowy Fundusz Zdrowia. No ale to jest jeszcze inna kwestia, już pomijając kolejki. Chciałem wam powiedzieć o tym, że NFZ to jest taka jakby instytucja w instytucji, czyli tak jakby pieniądze trafiają do ZUS-u, a ZUS przekazuje je do Narodowego Funduszu Zdrowia. I to jest właśnie chore, ponieważ nie może być tak, że może już jak istnieje ten ZUS, żeby tylko oni się tym zajmowali, tylko jeszcze potrzebny jest Narodowy Fundusz Zdrowia. Dwie instytucje, to jakby jedna w drugiej. To jest wszystko po to, żeby zapewnić miejsca pracy, ale oczywiście nie nam, zwykłym ludziom. Może gdzieś tam jacyś zwykli ludzie od przypadku pracują, ale to muszą pracować głównie jakieś pociotki, kuzynostwo <laughs> polityków, czy jakichś po prostu osób, które gdzieś tam są powiązane no, z rządzącymi, tak? Dyrektorzy oczywiście jacyś, tak? Co chwilę gdzieś tam jakiś się będzie zmieniał, dyrektor jakiś taki, wicedyrektor, bo tam musi ich być wice iluś dyrektorów, tak? Także to jest wszystko za nasze pieniądze, wszystko za nasze pieniądze, za pieniądze podatnika, bo musicie pamiętać, że żaden rząd nie ma swoich pieniędzy. Nie ma, nie, oni nie mają. Oni mają nasze pieniądze, już obojętnie od opcji politycznej, ktokolwiek by nie rządził, nie chcę się na ten temat rozwodzić, wypowiadać, to nie ma jakiegokolwiek znaczenia. Znaczenie ma to, Że to są tylko i wyłącznie nasze pieniądze, wypracowane ciężko, niekiedy w pocie czoła i łez, bo niektórzy faktycznie czasami są tacy, którzy gdzieś tam pracują, bo muszą, bo na przykład nie mają możliwości zmiany pracy, bo na przykład muszą się borykać z jakimś idiotą pracodawcą, żeby tylko mieć tą pracę i żeby tylko przeżyć, bo na przykład mieszkają w jakiejś małej miejscowości i jeśli chodzi o pracę, to mają po prostu ciężko. Także różnie to, słuchajcie, bywa, muszę uważać, bo przechodzę przez ulicę. I ja wiem, że może niektórzy będą krytykowali mnie, posypią się jakieś komentarze, że jak to jest, że jest wiele przedsiębiorczych ludzi, którzy prowadzą biznesy w Polsce i tak dalej. Okej, ja to wiem i pewnie macie rację, ja nie mówię, że nie. Ja nigdy nie odbieram Polakom przedsiębiorczości i jakiejś tam zdolności i tak dalej. Ja wiem, że jest wiele jakichś firm, które działają, które sobie dobrze radzą, ale chcę tylko powiedzieć, jaki jest problem. Jaki jest problem, ponieważ po pierwsze, to jak wspomniałem na jakimś tam swoim przykładzie, że jest ciężko otworzyć pierwszą taką swoją firmę, a jak już otworzycie, to powiedzmy, jeżeli korzystacie z tego zniżkowego ZUS-u przez 2 lata, to później po upływie tego czasu musicie płacić pełny. Musicie płacić pełny. Teraz to jest chyba ponad 1400 zł. Także to są naprawdę duże kwoty i po prostu duże podatki, tak? Nie każdemu się to musi opłacać. I ja wiem, że powiedziałem też na początku tego filmu, że w Polsce można się dorobić garba. To są takie ogólne <laughs> przemyślenia, to są takie ogólne konkluzje, które gdzieś tam mi się nasunęły na myśl. No po prostu tak myślę, no po prostu tak myślę, bo generalnie, co wam mogę powiedzieć? Wiele osób powyjeżdżało za granicę, powyjeżdżali, bo nawet jest wiele osób, które gdzieś tam pozamykały biznesy, pozamykały jakieś tam interesy, bo stwierdzili, a rypać to, jedziemy za granicę, bo więcej tam zarobimy, albo pootwierali właśnie gdzieś tam biznesy, może nawet za granicą, tak? Także tak to jest, słuchajcie. Ktoś kiedyś się ze mną kontaktował, nie będę tu mówił żadnych nawet imion, i ta osoba chciała tutaj otworzyć też biznes w Rumunii, także jeżeli ta osoba mnie ogląda, nawet nie będę mówił, czy to był mężczyzna, czy kobieta, to serdecznie pozdrawiam z tego miejsca i podziwiam też za odwagę otwarcia biznesu w innym kraju, na przykład w takiej Rumunii. Jak się mnie zapytacie, jak tu otworzyć taki biznes, czy jest łatwiej, czy jest po prostu jakoś inaczej, czy to jest prościej niż w Polsce, Nie umiem wam odpowiedzieć na to pytanie. Powiem szczerze, że nie wiem. Robiłem wywiad z Pawłem, który kiedyś prowadził zapiekanki w Bukareszcie i on opowiadał mniej więcej, jak to jest. Na podstawie jego jakichś tam doświadczeń wywnioskowałem, że chyba jest łatwiej. Ale czy tak jest, to nie jestem pewien. Musiałbym po prostu sam gdzieś pochodzić po urzędach, gdybym oczywiście <laughs> miał potrzebę otwarcia biznesu w Rumunii i sam się przekonać i wtedy powiedzieć po prostu o tych swoich doświadczeniach. Albo zaprosić jakąś osobę do wywiadu, która taki biznes na przykład otwarła tutaj, jeśli chodzi o Rumunię. Więc nie wiem, jeżeli ktoś ogląda z Rumunii, mieszka powiedzmy w Bukareszcie i chciałby się podzielić swoją jakąś historią i też doświadczeniem, jak otwiera się taki biznes, jeśli chodzi o Rumunię, to zostaw komentarz i możemy się umówić na taki wywiad. W jednym z moich filmów, gdzie opowiadałem o mojej pracy na Uberze, jak ja to mówiłem, u złodziei, gdzie tam pracowałem, później zatrudniłem się to jakby sam, ale poprzez taką firmę, gdzie miałem z nimi umowę zlecenie, to też było skomplikowany proces. Nie musiałem prowadzić działalności gospodarczej na szczęście, ponieważ pracowałem w drukarni i miałem odprowadzane te wszystkie składki ZUS-owskie i tak dalej, więc nie musiałem otwierać Bogu dzięki <laughs> działalności gospodarczej, ale wtedy powiedziałem też w tym filmie, że miałem problemy z urzędem skarbowym i potem jak już przyjechałem do Rumunii, to musiałem zatrudniać księgową, rozliczać się z podatku, który zapłaciłem gdzieś tam za duży, tak? No i to też gdzieś tam świadczy o tym, powiedzmy o takim urzędzie skarbowym, że przyczepiałem się po prostu do wszystkiego, do jakichś najmniejszych tam pomyłek, wszystko trzeba zawsze mieć tak perfekcyjnie wyjaśnione, wszystko ten... Nie wiem, słuchajcie, to jest naprawdę dla mnie ciężki, ciężki temat, jeśli chodzi o właśnie prowadzenie tego typu, czy małych biznesów, czy jeśli chodzi o pracodawców, którzy pracują, którzy mają jakieś te małe firmy. To wszystko nie jest naprawdę takie łatwe. Trzeba zrozumieć jednych, trzeba umieć zrozumieć też drugich. I wiele osób narzeka też na, powiedzmy, wypłaty, na wynagrodzenia, jeśli chodzi o Polskę. Jeżeli chodzi o jakieś firmy takie, czy to korporacje, czy jakieś duże firmy, które zatrudniają naprawdę duże ilości pracowników, to one żerują na tym, że polski rynek jest taki, a nie inny, że można wyzyskać, jak się to mówi, zrobić z niewolnika pracownika. To nie o to chodzi też, bo ktoś mi znowu zarzuci tutaj i będzie pisał komentarz, jak niewolnika, jak ludzie pracują, to Znaczy, że się na to godzą. No godzą się, bo niekiedy nie mają po prostu innego wyjścia i muszą się zgodzić na takie warunki, a nie inne, a to nie znaczy, że jest im z tym po prostu dobrze. Także już będę reasumował ten mój film, będę już go kończył pomału, ponieważ to jest chyba wszystko, co wam chciałem powiedzieć. Nie wiem, podzielcie się jakimiś doświadczeniami, czy prowadziliście kiedyś działalność gospodarczą, czy myśleliście w ogóle na przykład o otwarciu firmy w Polsce, a może za granicą, a jak tak, to gdzie? Napiszcie jakiś komentarz, podzielcie się swoimi doświadczeniami, opiniami z tym związanymi. No i co więcej, mam nadzieję, że ten film nie będzie jakiś taki, nie wiem, nie odbije się dużym echem krytyki. Słychać karetkę gdzieś w tle. Brawo, musi być karetka przy Piazza Victorii. No i tyle, będę kończył, moi drodzy, kochani widzowie. Kończy mi się też przerwa, więc czas wracać do pracy. A ja już chyba znam te wszystkie uliczki tutaj na pamięć i już powiem wam, że <laughs> tak chodzę tutaj, jakbym chodził wcześniej po Kala Rachowej, a teraz, gdzie nagrywam moje filmy z Popești Leordeni w gminie Ilfov, to również zaczynam się tak czuć bardziej swojo. Także to tyle. Kończę ten film. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek go będziecie oglądali. No i oprócz komentarzów zostawcie również łapki w górę. No i zachęcam was wszystkich do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia w następnych filmach. I na zakończenie jeszcze coś, żeby było może śmieszniej. Popatrzcie się, jakie odkrycie, jakie znalezisko w tym miejscu, nocniki. Jakby ktoś nie mógł wytrzymać i donieść na przykład, to może się załatwić na przykład w momencie, jak już ta osoba skończyła butelkę piwa. O tak, właśnie. To wtedy jest nocnik, można z niego skorzystać. Także tyle na zakończenie. No i żegnam się z wami. Pa, pa. No chyba się z wami nie pożegnam prędko, bo jeszcze zobaczcie, można się wykąpać po drodze do pracy w wanience.